Jest. Z tej strony 30 Oscar Sierra 061, stacja mobilna Hiszpania, Alicante. Z tamtej strony 161 Oscar Sierra 07. Proszę, Szczypior do przodu.
Jeszcze raz, także słyszałem, że nagrywasz też. Mówię, sprawdzę się, jak to leci, także w tej chwili antena wertykalna spektrum 1600, a w tym momencie antena kierunkowa Jaga skierowana w kierunku twoim, także zobaczymy, jak to poleci. Odsłucham się, zobaczymy. Dobra, dziękuję bardzo, Piotr, wszystko na
Nie ma sprawy, słuchaj, no jest to cicha modulacja, cicha, ale ja tutaj to wszystko odsłyszałem na głośniku, oczywiście zewnętrznym. Mam tutaj telefon blisko, także myślę, że to się nagrało, to co powinno się nagrać. Myślę, że to będzie do odsłuchu. Także jeszcze raz wielkie dzięki. Z tej strony 30 Oscar Sierra 061, operator Piotr, stacja mobilna Hiszpania, Alicante, z drugiej 161 Oscar Sierra 07, Ostrów Wielkopolski.
No Piotrze,